Nauczycielka Mateusza Muranskiego zawodnika M M A poruszające słowa. Kilka dni temu polskimi mediami wstrzasnęła informacja o śmierci Mateusza Muranskiego. Mimo że na początku wydawało się, że to tylko fejk, to niedługo później nie było już wątpliwości, że syn Jacka Muranskiego zmarł. Super Express informował, że ciało mężczyzny znaleziono w jego mieszkaniu. Po tym, jak ojciec nie mógł się z nim skomentować i zaalarmował służby. Jak donosi tabloid. Ustalane są okoliczności śmierci aktora z serialu Lombard. Życie pod zastaw. Na rezultaty sekcji zwłok będzie trzeba jeszcze trochę poczekać, ale rzeczniczka prokuratury okręgowej w Gdańsku przekazała Faktowi, że śmierć spowodowała ostra niewydolność krążeniowo-oddechowa. Muranskiego pożegnali znane między innymi z występów w Freak w świecie persony. A tym razem tabloid postanowił skontaktować się z dawna wychowawczynia byłego zawodnika M M A, która niezwykle ciepło go wspomina. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Kobieta opowiedziała o Mateuszu ze szkolnych lat, podkreślając, że był sympatycznym, pogodnym chłopcem. Dal się lubić, uśmiechnięty, wesoły. Mam z nim bardzo pozytywne skojarzenia. Kropka. Szczególnie nie wyróżniał się w swoich zainteresowaniach, ale to tak jak wszyscy chłopcy w tym wieku ciagnęli w kierunku sportu. Żadnej konkretnej dyscypliny w szkole podstawowej nie uprawiał, opowiadała w rozmowie z Faktem kobieta. Była nauczycielka nie ukrywała również, że obserwowała poczynania Muranskiego w dorosłym życiu i była dumna z tego, co udało mu się osiągnąć. Z zainteresowaniem patrzyłam na to, co robił w dorosłym życiu. Wyjść z małego środowiska. Takiego walcza, dostać się do serialu i osiągnąć rozgłos medialny, to jest sukces. Nie jest łatwo wydostać się z takiego małego miasta, mówiła. Mateusz Murański w tym roku obchodziłby dwadzieścia dziewięć urodziny.